Cześć, ja mam na imię Marita, a wysłuchacie podcastu Cicha Woda. W dzisiejszym odcinku chciałabym poruszyć temat minimalizmu i tego, czy minimalizm był tylko chwilową modą, tego, gdzie się podzieli ci wszyscy minimaliści. Inspiracją do nagrania tego podcastu były właśnie pytania, które otrzymałam od jednej z obserwatorek i zachęciły mnie one do swojej osobistej refleksji, ale też pomyślałam o tym, że fajnie by było się z Wami tym tematem podzielić. Czy minimalizm był tylko chwilową modą? <laughs> To jest takie podchwytliwe pytanie, ponieważ można by było powiedzieć, to zależy. Pewnie dla niektórych był chwilową modą i to też jest całkiem normalne, ponieważ nie każdy musi się inspirować wszystkim i nie wszystko jest dla każdego na danym etapie życia, więc niektóre osoby po prostu na chwilę weszły w minimalistyczne treści, a później po prostu zrezygnowały z tego i poszły szukać czegoś bardziej dla siebie, tego co na danym etapie ich życia było dla nich ważne i dobre. Więc pewnie dla niektórych osób minimalizm był chwilową modą, ale nie dla wszystkich. Wciąż istnieją osoby, które tym minimalizmem się inspirują. Osobiście sama znam je i na żywo, i w sieci, ale pojawiają się też pytania, dlaczego w takim razie coraz mniej jest tych treści o minimalizmie, coraz mniej o odgracaniu, coraz mniej pokazywania, ile się ma rzeczy i tak dalej. Myślę, że po części jest to też związane z tym, że właśnie moda sama w sobie przeszła na ten temat, więc widzowie nie są już tak zainteresowani tym tematem, nie przyciąga on aż tylu osób, a więc pewne osoby przestały może tworzyć te treści z tego względu. Poza tym jest też tak, że temat się wysyca i osoba, która ileś lat kręciła filmiki w tematyce odgracania, pozbywania się rzeczy, nie jest w stanie robić tego w nieskończoność, bo w sumie te pomysły mogą się kończyć i chęć robienia takich samych filmów też może się kończyć, więc tutaj też może to być czynnikiem. Ale jest jeszcze kolejna kwestia tego, że w moim odczuciu osoby, które naprawdę skorzystały z przesłań minimalizmu i przeszły przez tą drogę odgracania, przeszły przez pozbywanie się tego, co im nie służy na poziomie i fizycznych rzeczy, i takich niematerialnych, po prostu są teraz zajęte. One są zajęte życiem, swoim życiem. Po prostu. Ponieważ właśnie o to chodzi w minimalizmie, żeby odrzucić to, co nie jest nam potrzebne tak naprawdę w danym momencie, co nam ciąży i zrobić sobie miejsce w życiu na to, co jest najważniejsze. A dla każdego ważne będzie co innego, każdy ma inne priorytety, inne życie, więc Osoba, która pozbyła się nadmiaru, może teraz skupiać się na życiu po prostu, na byciu w swoim życiu i korzystaniu, doświadczaniu. I to jest też to, co ja sama obserwuję w swoim własnym życiu oraz w życiu innych minimalistów, których znam. Mogłabym powiedzieć, że te osoby właśnie rozkwitają po tym czasie, w którym skupiały się bardzo na pozbywaniu się rzeczy. To było dla nich bardzo wyczerpujące emocjonalnie czasem, pochłaniające właśnie uwagę, czas. A teraz, kiedy mają taką czystą kartę na robienie rzeczy, które naprawdę kochają, które ich wzbogacają, to są tym po prostu pochłonięte i często ich uwaga jest skierowana w danym kierunku. Więc jeśli ktoś na przykład był twórcą i tworzył typowo rzeczy związane z minimalizmem, teraz będzie zajmował się całkiem czymś innym, czymś, co dla niego jest wartościowe, jego zainteresowaniami i ja myślę, że to jest właśnie bardzo zdrowe i że właśnie o to chodzi w minimalizmie. Zresztą sami możecie zobaczyć na mnie <laughs> i na mój przykład, na to, że ja też odeszłam od tych typowo minimalistycznych treści, od odgracania, ponieważ na ten moment to nie jest już mój temat, który mnie pochłania na co dzień, na którym się skupiam, który ciągle siedzi mi w głowie, a bardziej już skupiam się na tym, co jest dla mnie ważne, inspirujące, co chcę mieć w swoim życiu. Skupiam się na rozwoju osobistym i to jest to, co mnie pochłania. I nieraz dostaję takie pytania, czy będzie więcej treści typowo o rzeczach, o minimalizmie. Na ten moment nie czuję tych tematów, nie potrzebuję się w nie zagłębiać, ponieważ bardziej żywe dla mnie jest już coś innego, inne treści, inne przesłania. Choć oczywiście nie wiem, jak będzie, czy zawsze tak będzie, może jeszcze kiedyś wrócę do takich tematów typowo odnoszących się do odgracania materialnego, ale właśnie to, czym chciałabym Was tutaj zainspirować, to to, żeby iść za tym, co się czuje. Tak samo jak ja tutaj nie chcę robić czegoś wbrew sobie, tylko tworzę treści, które typowo w danym momencie mnie bardzo inspirują, które czuję, którymi się chcę podzielić, niezależnie od tego, czy będzie jakiś wielki odzew w danym temacie, czy nie. Po prostu idę za tym, co mi podpowiada serce i myślę, że to jest też ważna lekcja, którą wyciągnęłam dla siebie właśnie z pozbywania się tego, co mi nie służy. Bo teraz mam taką przestrzeń na słuchanie siebie, na to, żeby iść za tym, co mnie wzbogaca. Jak sobie przypomnę czasy, kiedy mnie samą właśnie inspirowały filmiki minimalistów i oglądałam odgracanie, oglądałam, ile ktoś ma rzeczy, czego się pozbywa, to pamiętam, że to było dla mnie ważne. Pamiętam, że czerpałam z tego motywację i taką przyjemność po prostu z oglądania tych filmików, więc rozumiem to, że komuś może ich brakować, również u mnie.
na kanale. Ale też mam taką refleksję, że po oglądaniu tych filmików miałam taki impuls do na przykład ogarnięcia swojej szafy, ale ten impuls nie trwał długo i była to inspiracja pochodząca z zewnątrz, motywacja pochodząca z zewnątrz. Po jakimś czasie znów potrzebowałam obejrzeć jakiś filmik, żeby się zainspirować, zmotywować do działania. I to może wejść w takie kręcące się koło. Możemy szukać ciągle nowej inspiracji na zewnątrz, która nie mówię, że jest zła, jest potrzebna, jest fajna. Fajnie jest obserwować inne osoby, fajnie się jest nawzajem motywować, ale dobrze jest też znaleźć tę inspirację w swoim życiu, w swojej codzienności, w samych sobie, ponieważ kiedy nagle ten dostęp do inspiracji z zewnątrz zostanie odcięty, a tak może być i właśnie podobnie dzieje się z tymi filmikami o minimalizmie, ponieważ jest ich mniej, to wtedy nagle czujemy dyskomfort, czujemy, że czegoś tutaj nam brakuje, czujemy, że coś zostało nam odebrane. A może to jest właśnie dobra okazja do tego, żeby zacząć szukać w sobie, zagłębić się w siebie, w ten dyskomfort, w to, co czujemy, w to, czego potrzebujemy tak głęboko gdzieś w środku i stawić się do tego, stawić się do pozbycia się tego, co nam nie służy tak niepowierzchownie, nie na chwilę, nie pod wpływem tego impulsu pochodzącego z zewnątrz, tylko pod wpływem swojego wewnętrznego, głębokiego przekonania, swojego wewnętrznego dlaczego, dlaczego dla mnie jest ważne, żeby pozbyć się tych rzeczy, żeby pozbyć się jakichś nawyków, które mi nie służą, żeby przestać na przykład impulsywnie kupować, dlaczego to jest dla mnie ważne. Jeśli znamy odpowiedź na swoje własne dlaczego, jeśli wiemy, dlaczego my nie chcemy już robić danych rzeczy, dlaczego wybieramy coś innego i co innego wybieramy na miejsce tych rzeczy, to nasza motywacja będzie dużo bardziej osadzona w nas, nie będzie tak szybko znikać, nie będzie bazować na treściach, które oglądamy. Będzie wspomagana tymi treściami, które oglądamy, ale tak naprawdę będzie płynąć z głębi serca. I mi samej też dużo czasu zajęło dojście do tego momentu, kiedy nie muszę już posiłkować się tak mocno treściami, które przyswajam, żeby się zmotywować, a właśnie wsłuchać się w siebie, zamknąć oczy, położyć dłoń na sercu, wziąć głęboki wdech i poczuć, tak, to jest dla mnie ważne, dlatego ja chcę to robić. Chcę być dobra dla siebie, dlatego chcę to robić.
Chcę żyć swoim życiem, jakiego pragnę. Chcę żyć autentycznie, chcę być blisko siebie, chcę się cieszyć moją codziennością, chcę doświadczać wszystkiego i dużo, dużo więcej. I myślę, że wspaniale jest to poczuć, wspaniale jest uczyć się nawiązywać taką więź ze sobą i słuchać siebie pod różnymi względami. Wracając do tego głównego pytania, głównego tematu, myślę, że minimalizm, tak jak każdy trend, wyciszył się, ale dla osób, które naprawdę chciałyby z niego skorzystać, czy też chciały skorzystać w przeszłości, nawet jeśli nie jest już najważniejszym tematem odgracanie czy pozbywanie się rzeczy, to minimalizm był czymś, co zmieniło ich życie w chociażby małym stopniu, ale myślę, że jeśli ktoś zaangażował się w ten temat, to w dużym stopniu. Ja osobiście mogę mówić o sobie, że dzięki poznaniu tej filozofii, ideologii zmieniłam tak wiele w swoim życiu i nauczyłam się, żeby słuchać siebie, żeby iść za tym, co mi podpowiada serce, żeby zauważać, co mi już nie służy i po prostu wypuszczać to ze swojego życia. To jest bardzo trudna sztuka tego odpuszczania i myślę, że poprzez odgracanie przedmiotów zbędnych możemy się właśnie tego nauczyć, nauczyć się, jak to praktykować. Dla mnie na pewno minimalizm nie był chwilową modą, nie był czymś, co robiłam, bo dużo osób to robiło. Przede wszystkim zaczęłam interesować się minimalizmem na długo przed tym, zanim on był modny. I to, co ujęło mnie w nim, to ta prostota, której brakowało mi w życiu takim fizycznym, namacalnym, ponieważ zawsze miałam mnóstwo przedmiotów i bałagan, ale też właśnie w głowie. W głowie mi brakowało spokoju i chciałam dążyć do tego, żeby sobie stworzyć przestrzeń fizyczną, spokojniejszą, ale i w sobie tę przestrzeń, która będzie dla mnie bardziej kojąca. I gdzie ja jestem teraz jako minimalistka? No myślę, że jeśli obserwujecie mnie, to widzicie, gdzie <laughs> jestem. To jest takie miejsce, w którym po prostu każdego dnia staram się żyć w zgodzie ze sobą, staram się żyć blisko siebie, staram się iść za tym, czego pragnę po prostu dla siebie, dla świata, dzielić się tym, co totalnie wypływa z mojego serca. Mój minimalizm w sumie cały czas dotyczy rozwoju osobistego i odgracania różnych schematów, które mi nie służą, ale też już wejścia w to głębiej i uczenia się właśnie akceptowania siebie taką, jaka jestem, niezależnie od etapu mojej drogi, na którym jestem, i akceptowania życia takim, jakie jest, doświadczeń, które przychodzą do mnie takimi, jakimi są, po prostu doświadczania tego życia i brania z niego tego, co pragnę, doświadczenia wszystkich emocji, wszystkich stanów, ekscytowania się tym, ekscytowania się życiem. Nie wierzę, że jestem w tym etapie naprawdę. Nie sądziłam, że kiedykolwiek będę na takim etapie życia, kiedy będę mogła powiedzieć, że po prostu czerpię przyjemność z bycia tutaj i doświadczenia wszystkiego. A teraz właśnie tak jest, także moja droga z minimalizmem doprowadziła mnie do miejsca, którego nawet się nie spodziewałam. To jest bardzo ciekawe. Ale w sumie zawsze moją intencją było to, żeby iść do miejsca autentyczności, żyć w autentyczności, a jeśli taką intencję mamy, to w rezultacie może do nas przyjść to, czego naprawdę potrzebujemy w życiu. I możemy się poczuć sobą w swoim życiu, a myślę, że to jest naprawdę bardzo wartościowe i to jest coś, czego wszyscy gdzieś tam w głębi pragniemy, żeby żyć autentycznie, żyć prawdziwie, żyć z miłością w sercu. Jestem bardzo ciekawa, co Wy sądzicie na temat tego, czy minimalizm był tylko chwilową modą, na temat tego, gdzie się podzieli ci wszyscy minimaliści. Jeśli macie jakieś swoje przemyślenia, to koniecznie się nimi podzielcie. Bardzo chętnie je przeczytam. Dziękuję za Waszą obecność tutaj, za wysłuchanie, za wszystkie wiadomości, które dostaję. Cieszę się, że różne przesłania, którymi się dzielę, do Was trafiają, że Was inspirują. To jest też coś, czego zawsze pragnęłam, żeby chociażby jedną osobę zainspirować do życia bliżej siebie, czy też po prostu dawać jakąś inspirację innym, żeby każdy mógł wyciągnąć dla siebie coś ważnego z tego, co mówię. I jeśli tak jest, to też sprawia mi to dużo satysfakcji. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia. Pa!